Znowu sprawdziliśmy najdziwniejsze minecraftowe TikToki! A przynajmniej te, pod którymi oznaczyliście mnie w ciągu ostatniego tygodnia. Ehem, świetna robota, róbcie to dalej. Ale proszę, już nigdy więcej nie klikajcie subskrypcji kolanem. A już tym bardziej nie chwalcie się tym w komentarzach. Lecimy do TikToków. No dobra, porozmawiajmy o łóżkach. Wiadomo, że możemy w nich spać i dzięki nim znajdować lepiej neteryt, ale oprócz tego mają jeszcze jedną funkcję, o której nie miałem pojęcia. Co powiecie na to, że dzięki nim możemy lepiej się transportować? Tak, dokładnie, łóżka mogą służyć do transportu, ale jak dokładnie, przekonajmy się. Potrzebujemy do tego enderperły i łóżka i tak, jeśli mamy normalną enderperłę i ją rzucimy, to strzeli ona, nie wiem, tam na kilkadziesiąt kratek, ale jeśli do tego dołożymy wybuch łóżka, który jeszcze dalej ją popchnie, to zamiast kilkudziesięciu kratek możemy dostać się nawet kilka razy dalej. Dobra, kilka razy to jest dużo powiedziane, sprawdźmy ile tak naprawdę. Problem w tym, że ta metoda działa tylko i wyłącznie w netherze i w endzie, czyli raczej w takich światach, w których szybki transport nie jest jakiś najważniejszy, ale z drugiej strony tam się o wiele ciężej przedostaje niż tutaj. Znaczy szczególnie w netherze, tam każdy sposób transportu się przyda. Ale najpierw zobaczmy, jak to wygląda bez żadnych ulepszaczy. Mam enderperłę, strzelam nią i dojdę mniej więcej do... O nie, o nie, spadła niżej! Ojajaj, nawet do tej wieży tam, gdzie, czekajcie, gdzie? Chciałem dotrzeć na tą wysepkę, ale nic z tego. Zobaczmy więc, czy będzie to możliwe z wykorzystaniem mojej nowej broni. Łóżko stawiam tak i teraz sprawa jest trudniejsza. Rzucam enderperłą i jak najszybciej niszczę łóżko. Dawaj! Nie, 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 nie udało się, proszę, nie! To jest bardziej skomplikowane niż myślałem. Muszę mieć tylko jedną enderperłę w ręce, żeby mieć szybko dostęp do łapki. Jeszcze raz. 3, 2, 1, hop! Nie! <laughs> To nie miało tak wyglądać. Nie to, żeby sprawy zaczęły się delikatnie komplikować, ale mam wrażenie, że nie będzie to takie proste, jak myślałem. Jeszcze raz. Nie no, gościu na TikToku se to robił na creativie, nie wierzę, no. Na creativie to ja też potrafię to zrobić, okej? Rzucam enderperłą, wybucham łóżko i co? Strzeli dalej. O, w sumie, oj, doszedłem tutaj! Znaczy bardziej doleciałem, ale dało radę i to bez problemu. Zamiast wylądować znowu tam, wylądowałem do góry, także coś w tym jest. Tym bardziej, że robiąc to byłem oddalony jeszcze bardziej niż wtedy. Okej, to pozostawia obiecujące wyniki badań. Moje pytanie jest jednak takie, czy da się to zrobić, będąc na survivalu i nie umrzeć? Da się! O, mamy to! Let's go! Tak! I dostałem się na tą wyspę bez problemu! Przy czym robiąc to bez tamtego triku byłoby to praktycznie niemożliwe. Widzicie, nie ma opcji! Jestem na dole, chciałem być tam, także wow! Wygląda na to, że pierwszy TikTok jest całkiem skomplikowany do ogarnięcia, ale prawdziwy. Nie spodziewałem się tego, lecimy dalej! I przenosimy się do czegoś, co jest nazywane najlepszą przepalarką w historii. Dzięki tej maszynie już nigdy więcej nie będziecie potrzebować węgla. A to dlatego, że pozwala ona przepalać wykorzystując tylko i wyłącznie bambus, który rośnie mega szybko i którym oczywiście można przepalać w piecu. Czy to nie jest piękne? A jeszcze piękniejsze jest to, że to wcale nie jest jakaś skomplikowana maszyna do stworzenia. Dobra, może i potrzeba kilku lejów, wagoników z lejem i tak dalej, ale to nadal jakby w porównaniu do innych mechanizmów To jest nic, wydaje mi się, chociaż nie jestem pewien, ale to chyba wszystko, czego potrzebujemy i możemy lecieć z tym koksem. Zaczynamy od piecyka, podłączamy do niego lej. Nie to, żeby na TikToku nie było powiedziane, jak to zrobić i muszę teraz zgadywać, ale tak dokładnie jest. Ale uda się, okej? Co może pójść nie tak? Położyłem teraz na tym lejku 3 razy zasilane tory, zasiliłem je redstone'em. Nad nimi teraz stawiam 3 bloki dyrta, na których sadzę bambusa i dodaję 3 tłoki, które właśnie tego bambusa będą ścinać. A no i ten, jeszcze detektory, które mają wykryć to, że on urósł i ogólnie chyba jesteśmy praktycznie gotowi, tak? Znaczy niekoniecznie, bo to chyba nie działa, to musi jakoś przejść na dół ten sygnał, także sekundę. Dobra, teraz to już na pewno jesteśmy gotowi. Wystarczyło dodać jeden rządek redstone'a i zobaczcie, jak pięknie działa. Kiedy bambus urośnie wystarczająco dużo, to moje pistony automatycznie go ścinają, a wagonik z lejkiem na dole będzie go za chwilę zbierał. Działa, działa, idealnie! No to pozostało to tylko zabudować i nasza maszyna jest gotowa. Jednak teraz pytanie jest następujące, na ile sensownie ona będzie działać? Bo jeśli tak, jeśli ten bambus będzie zbierał się przez 3 godziny, to totalnie nie będzie miało sensu. Ale z drugiej strony, nawet jeśli będzie wolna, to przecież nie wymaga od nas totalnie niczego, więc możemy po prostu stać gdzieś obok i ona będzie działać. A jak już raz ją zbudujemy, nie potrzebuje ona żadnej więcej pracy nigdy. To co, wrzucamy żelazko i zobaczmy, czy będzie w stanie przepalić cały stack w ciągu najbliższych, nie wiem, 15 minut. Nie! O nie! Nie! Nie przepaliła nawet jednego żelazka, teraz dokłada kolejny, ale chyba i tak nie da rady. Proszę, dawaj, dawaj, lecisz, lecisz, nie! Jest bardzo źle. Jako że w jednym momencie może wytworzyć maksymalnie 3 bambusy, bo właśnie tyle jest w rzędzie, to 3 bambusy nie są w stanie przepalić nawet jednej rudy żelaza. Może jednak dasz radę? Nie, nie da rady, nie ma takiej opcji, nie! Co oznacza mniej więcej tyle, że jeśli chcemy cokolwiek w tym miejscu przepalać, to najpierw w tym miejscu musi nazbierać się naprawdę kupa bambusów. I wtedy, kiedy będzie ich, nie wiem, stack, 2, 3, to będzie miało jakikolwiek sens, ale wcześniej nie. Także czy faktycznie jest to sensowny sposób na przepalanie itemów? Może, ale zanim to naprawdę musicie odczekać grube godziny, zanim nazbiera się ich sporo, bo inaczej będzie ciężko. Ja wiem, że to odcinek z TikToków, a nie seedów, ale ten na to zasługuje. Zresztą patrzcie, autor tego TikToka uważa, że jest to najtrudniejszy seed w historii Bedrocka. I to nie dlatego, że spawnujemy się dosłownie na mansion, bo z tego akurat możemy sobie zejść i iść dalej, ale z powodu, który spotkamy trochę dalej w grze, dokładniej Endu. Tego seeda odkrył ten pan, ale przejdźmy do rzeczy, co się dzieje z tym Endem, gościu? Pokaż, no, najtrudniejszy end ever, co to niby znaczy? End jest zawsze trudny, a nie co? Nie, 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 to tak nie może być, panie, sekundę, nie, nie ma takiej opcji! Czy to jest jeszcze w ogóle legalne? Panie! Chcecie mi powiedzieć, że środek Endu znajduje się nie na wyspie, tylko jakieś 100 kratek niżej, na środku niczego? I jeszcze do tego nie ma dołu, tak? Da, powodzenia! Nie no, nie wierzę, to nie może istnieć. Ja póki tego nie zobaczę, to nie uwierzę. Do widzenia! Na szczęście tak się składa, że całkiem przypadkiem mam bedrocka, co nie? Kto by się spodziewał, cóż za zbieg okoliczności. No to przekonajmy się, czy to wszystko, co mówią o tym seedzie, jest prawdziwe. Na pierwszy rzut oka seed jak każdy inny, ale już na wejściu powinno stać się coś dziwnego, co nie? Powinniśmy zespawnować się na środku mansion. Czy to się zgadza?
Okej, zgadza się. To samo w sobie jest już trochę dziwne, ale nie powoduje, że jest to najtrudniejszy seed na świecie, chociaż trochę do tego dodaję. Jednak spawn na jednej z najtrudniejszych struktur wcale nie jest jakiś miły. Ej, beka, bo w ogóle Stronghold znajduje się praktycznie zaraz pod spawnem, 100 bloków od niego, co już naprawdę totalnie przeczy wszystkiemu, jeśli chodzi o najtrudniejsze seedy. Ale jak już doskonale wiecie, wisienka na torcie znajduje się w środku. Jestem gotowy, lecimy, nie śpimy. Niezbyt miły spawn, nie powiem. Ale tam, to co naprawdę jest niemiłe, znajduje się do góry. Znaczy w sumie do góry to jest dobre słowo, bo raczej chciałem powiedzieć na dole. To nie był fake, to naprawdę istnieje. I totalnie serio, przedstawiam wam najbardziej zepsuty end w historii. Czemu to nie podłogi? Ona też powinna być z bedrocka, panie. Jak ja mam w takim razie pokonać smoka mieczem? Trzeba wszystko robić łukiem. Potem raczej nic nie zbudujemy, co nie? Oj, nie ma opcji. Mało tego, nawet jeśli go pokonamy, to przecież expa się nie będzie dało zdobyć, bo on spadnie gdzieś tam w przepaść. Ej, serio, czy istnieje jakiś większy niefart niż to? Nawet na creative nie potrafię go pokonać. Wyzywam wszystkich koks Minecrafterów, żeby spróbowali to zrobić. Powodzenia. Okej, ale ciekawi mnie jedno, czy jak on już umrze, mimo tego, że jest to trudne, ale jeśli jakimś cudem już to zrobi, to czy w ogóle pojawi się w tym miejscu portal? Uwaga, uwaga, jest! Fajny taki niezaskomplikowany, żeby do niego wejść. Wrzucajcie swoje wyniki w komentarzach, po powodzenia. A ja nigdy więcej tu nie wchodzę. Dziękuję, miło było! Czas na kolejnego TikToka, w nim fejkowe diamenty, czyli idealny pomysł na sprankowanie znajomych. A więc tak, mamy diamenty, które istnieją, ale nie da się z nimi nic zrobić. Znaczy, da się je spalić, okej, ale chyba nie da się ich podnieść, tak? Zgadza się, nie ma nawet takiej opcji, a to wszystko dzięki tej komendzie. Ała, to boli, czajcie mieć coś takiego w domu. Skarb, do którego nigdy się nie dostaniecie, mimo że jest tak blisko. No to przekonajmy się, czy jest to prawda i czy serio możemy stworzyć diamenty, które tak naprawdę nie istnieją. I czy na pewno będą one nie do odróżnienia od normalnych diaksów, które da się podnieść. Sprawa jest całkiem prosta, komenda również. Serio, jak na tą serię to naprawdę nie jest skomplikowana komenda. I uwaga, uwaga, świeci na zielono, to dobry znak. Ale nie samymi dobrymi znakami człowiek żyje, niech to jeszcze działa. Halo, przepraszam bardzo, jesteście tutaj, halo. Dobra, nie jest dobrze, czy ja zrobiłem coś źle? Tak, oczywiście, że tak, to powinno być count. I działa, dobra, mamy to! Znaczy, na razie wiemy, że one sobie są i bardzo fajnie, że są. Ale mnie interesuje, czy naprawdę są to fejkowe diamenty. Podnieść ich nie możemy. No to lecimy, nie śpimy, próbujemy podnieść je w inny sposób. Jest wiele sposobów, które należy przetestować, między innymi właśnie... O! O! Co jest? Okej, czy naprawdę niszcząc blok pod nimi możemy się do nich dostać? Jakby bez jaj. Co to się właśnie stało? To było w hopperze, czy o co chodzi? Jakby zniszczyłem blok, który był pod spodem i dzięki temu... Oj, nie, nie, nie. Inaczej one wpadły do hoppera, okej! A więc to nie jest wcale jednak tak nie do zdobycia. Patrzcie na to, mamy to i one wpadają do hoppera i z hoppera możemy zabrać je normalnie, co nie? Ale zdobyć je jednak możemy, więc niekoniecznie są takimi duchami, jak się wydawało. Mimo wszystko TikTok połowicznie potwierdzony. Do pranka może i owszem się nadają, ale bierzcie pod uwagę to, że mimo wszystko da się je odpowiednim sposobem zdobyć. Zombie i villagerowie, ich relacje nigdy nie były zbyt dobre. Ale według tego TikToka tak naprawdę wszystko zależy od tego, na jakiej trudności gry jesteśmy. Bo jeśli poziom jest normalny, mamy 50% szans na to, że zombie zamieni villagera w zombie villagera, ale za to, kiedy poziom jest już trudny, jest tych szans 100%. Czyli co, stopień przeżywalności villagerów zależy tylko i wyłącznie od poziomu gry. Okej. Jakoś mi to śmierdzi i nie ma zbytnio sensu, ale sprawdźmy to. W sumie dlaczego to miałoby działać tak, jak mówią na TikToku? Jakby po co? Jakie znaczenie ma umieralność villagerów od zombiaków do poziomu gry? Według mnie jakoś niezbyt ogromne, ale przekonajmy się, może coś w tym jest. Mamy trzy pola testowe. Obecny poziom trudności gry to normalny. I z tych trzech villagerów jeden albo dwa powinni przeżyć tę bitwę i zamienić się w zombie villagera. Czy będzie to prawda? Jeden jest, drugi żyje i trzeci też jest zombie villagerem. Okej! Czyli faktycznie nie stało się to za każdym razem, ale dla pewności zrobimy to jeszcze raz. Kolejnych trzech villagerów, poziom normalny i znowu dwóch albo jeden powinien zamienić się w zombiaka. Ten zdecydowanie nie, ten! Okej, ten się zamienił i ten też! To z moich badań wynika, że może być nawet więcej niż 50%, więc spoko. Na poziomie normalnym 4 na 6 villagerów zamieniło się w zombie villagera. To ustawmy teraz poziom trudny i zobaczmy, czy coś się w tym kontekście zmieni. 1, 2 i 3. Według TikToka, którego przed chwilą oglądaliśmy, każdy z was powinien zamienić się na zombiaka. I co? Ten jest, ten jest, a ten? Ten też jest, lol. Ale to mógł być tylko przypadek, jakby potrzebuję kolejnej próby. 1, 2, 3. Jeśli ta trójka zrobi to samo, to wynik będzie ja, o nie, o nie. Jeden się nie zamienił, co jest? Ty to może jednak niekoniecznie, chyba nie, o, ej, znowu nie! Ja nie wiem, czy on się spalił od ognia, czy naprawdę nie zamienił, ale dwa razy to się stało i dwa razy nie zamienił się w zombiaka, także jest to trochę podejrzane. Spróbujemy jeszcze tę dwójeczkę. Nie no, znowu, co? Znaczy, no ewidentnie procenty są wyższe, ale chyba nadal nie jest to 100%. Okej, to w sumie teraz został nam tylko poziom łatwy. I co się niby teraz stanie? Żaden się nie zamieni w zombiaka? Ty, no faktycznie, jeden umarł, drugi umarł, trzeci... Trzeci też umarł! A więc to jest chyba dowód ostateczny, co nie? Na sześciu villagerów żaden nie przeżył. Poziom trudności gry ma wpływ na to, czy villagerowie zamieniają się w zombie villagerów. Dziwne, ale jak sami widzieliście, naprawdę działa, także wow. Minecraft kryje w sobie jednak jeszcze dużo tajemnic, więc zostawcie łapkę w górę, aby je odkryć. Ale to już w kolejnych odcinkach, więc subskrybujcie, aby ich nie ominąć, a my widzimy się jutro w kolejnym Dobranoc, cześć, pa, pa! Wow, no chyba że wbijesz na któryś, który masz właśnie teraz na ekranie. Potem po prawej to prawdziwa perełka. Dodałem tam ewolucję itemów do Minecrafta, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie teraz!